Proszę pokazać bilet. Świetnie. A co to jest? Żadnych zwierząt w samolocie. O nie, przecież nie mogę tu zostawić mojego króliczka. Mam pomysł. Schowam go pod kapeluszem, nikt go nie zauważy. Jestem geniuszem. Pies zostaje. Tu będzie bezpieczny. Kto następny? Proszę bardzo. Moje dokumenty. W porządku. Sprawdzę, czy nie ma pani przy sobie żadnych zwierząt. Nie da się oszukać tego skanera. Królik! Nie wejdziesz z nim na pokład. Proszę go nie zabierać. Nie martw się, tutaj będzie bezpieczny. Może pani wejść. To nie fair, jest mi tak smutno. Mam pomysł. Dzień dobry. Dzień dobry. A kto się kryje pod tym kapeluszem? Nikt. Chociaż jeśli zrobię czary mary, pojawią się paszport i bilecik. No jak pan to zrobił? Kto się jeszcze tam ukrywa? Pusto. W porządku, można wejść. Dziękuję. Niezła sztuczka. Witamy na pokładzie naszych linii lotniczych. Co za tajemnicza postać. No hej, co się tak smucisz? Mam dla ciebie niespodziankę. Jaką? Chciałaś lecieć ze swoim króliczkiem. No to proszę. Wow, jak ty to zrobiłeś? Dziękuję. Polecam się na przyszłość. Bilecik poproszę. Zapraszam do samolotu. Dziękuję. Dokąd to? Dzień dobry. Spieszę się do samolotu. Mam tu coś dla dziecka, proszę, maluszku. Co? Pies zamiast dziecka? Żarty sobie robisz? Przepraszam. Nigdzie pani nie poleci. Dobrze. Czego to ludzie nie wymyślą? Także chotką sam się pobawię. Oto mój bilet. Okej, wszystko w porządku. Chwileczkę. Zwierząt nie ma. Zapraszam. Dzięki. Momencik. Ma pani świnkę morską w plecaku. Tak nie wolno. Zwierzęta nie mają wstępu na pokład samolotu. Zrozumiano? Proszę wyjść z kolejki. Porażka. Nie można wchodzić ze zwierzętami? Co będzie z moją żabą? A gdyby tak ukryć ją w książce? To świetny pomysł. Dobrze, że mam przy sobie nożyczki. Za chwilkę wytnę miejsce dla mojego małego kumpla i polecimy razem.
Właśnie tak. Ej, ostrożnie! Przepraszam, to było niechcące. Cześć, żabko. Jak ci się podoba mój pomysł? Siedź tu cichutko, tak żeby nikt ci nie znalazł. Dzień dobry. Oto mój bilet. Wspaniale. Jeszcze tylko skaner. Dobrze, proszę. Wszystko w porządku. Udanej podróży. Ojej, tak miało być. Witamy na pokładzie naszych linii lotniczych. Super! Mój plan się powiódł. Ojej. Wszystko w porządku? Oczywiście. Moja żabka ma się świetnie. Możesz już wychodzić, kochanie. Brawo. Co? W samolocie jest żaba. Zabierzcie ją ode mnie. Proszę, to mój bilet. Jak się masz, kochanie? Proszę. Masz papugę. Nie można wnosić tego na pokład. Zostanie ze mną do twojego powrotu. Ale jak to? Do bani takie zasady. Słyszałeś to? Nie można wnosić zwierząt. Co z naszym kameleonem? Mam pomysł. Co? No dobra. Proszę, dokumenty. Mogę wejść? Oczywiście. Miłego dnia. Ukryjemy go pod kocem. Super. Dzień dobry. Proszę nas wpuścić do samolotu. Mój brat złamał nogę. Współczuję. Poproszę bilety. A, no tak, zapomniałam. Chwileczkę. Już, już. Tutaj. Co to było? Jak łaskocze! On się przemieszcza zamiast siedzieć spokojnie. Chyba nie wytrzymam. Mam łaskotki. Uspokój się. Patrzę na ciebie. O co chodzi? Proszę mi to pokazać. Kameleon? Nie wpuszczę was z nim. No dobrze, dobrze, przepraszam. Czyli on nie może chodzić, tak, oszuści? Kłamcy! Chwileczkę. Mamy tu żelazną zasadę, żadnych zwierząt. O rany. Tak bardzo chciałam polecieć ze swoją szynszylą. Proszę ją tutaj zostawić, ona nie poleci. Kolejny przestępca. Możesz wchodzić. Szczęśliwej drogi. Ojej, nie chcę lecieć bez swojego przyjaciela. Wiem.
Pozbędę się tej kamizelki. Zagnę Panamę, a z wędki zrobię smycz. Założę ciemne okulary i no właśnie, poprawię moje zdjęcie w paszporcie. Tak, żeby mnie nie rozpoznał. Oto i ja. Niewidoma dziewczyna i jej pies przewodnik. Jestem mistrzem metamorfozy. Gdzie ten samolot? Chwileczkę, jesteś niewidoma? Masz bilet. Pokaż proszę. Oczywiście, trzymaj. Zobaczmy. No, wygląda na to, że wszystko w porządku. Zapraszam na pokład. Proszę. O nie! Stój! Czekaj! Co to było? Nie jest niewidoma? Do kogo ja mówię? Nie wolno tak! Przestań! Dokładnie. Proszę opuścić lotnisko. Proszę, nasze bilety. Muszę sprawdzić zdjęcie, chwileczkę. O rety, jaka ślicznotka. To dziewczyna moich marzeń. No wow. Ale laska. Dzień dobry, przystojniaku. Dzień dobry. Mogę wejść? Oczywiście, proszę. Dziękuję. Miłego lotu. Wow. No w końcu jestem w samolocie. Ale rozmiar! Co? Jestem na miejscu, więc mogę wyjąć moje zwierzaczki. O mój Boże, co to ma być? Chomiki? Co za pech. Mówiłam, że polecicie ze mną. Miłego lotu. Nie spóźniłam się? Oto mój bilet. Dobrze. Dokumenty okej, a co tam masz? Kotek? Niestety zwierzak nie poleci, takie są zasady. Ale jak to? Wiem, co zrobić. Proszę podtrzymać głowę prosto. Wyżej nie, niżej. Co ty robisz? Jestem słynną fotografką. Mogę zrobić ci zdjęcie? No pewnie, chwileczkę. Poprawię tylko krawat, jestem gotowy. 3, 2, 1. Cyk! Ojej, flash mnie oślepił! Świetnie. Póki nie widzi, szybko schowam kociaka do etui od aparatu.
Teraz polecimy razem, kochanie. Nie zostawię cię tutaj. Właśnie tak. A to dla ciebie. Dziękuję. Proszę się pospieszyć, samolot zaraz odlatuje. Ojej, zdążyłam. Jesteś tutaj, kochanie? Wspaniale. Zobacz, jak tu fajnie. Ekstra. No w końcu widzę. Co? A gdzie jest kotek? Tak nie można. Stój! Kurczę, udało jej się. Przywieziemy ci magnesik z podróży. Jesteście gotowe? Waszą pierwszą nagrodą jest ta czekoladowa fontanna. Aby ją zdobyć, trzeba ją narysować. Macie na to... Gdzie mój zegarek? O, jest. Macie jedną minutę, zaczynamy. Dlaczego w palecie nie ma brązu? A Mia go ma. Chyba nie będzie miała nic przeciwko, jeśli trochę pożyczę. Stop! Nawet o tym nie myśl. Chciwuska. Właśnie wpadłam na lepszy pomysł. Po co imitować czekoladę farbami, skoro można użyć prawdziwej czekolady? Okej. To genialne. Udało mi się. Wracam na miejsce. Co to było?
Okay.
Chyba mi się wydawało. Teraz mój rysunek będzie najlepszy. Ale najpierw trzeba posmakować czekolady. Jakie to pyszne! Kurczę, czekolada się skończyła. Może jeszcze coś zostało. Mam nadzieję, że to wystarczy. No nieźle. Patrz, Suzy, skąd ona ma taki kolor? Nie wiem. Wiem natomiast, że mój rysunek i bez tego koloru będzie najlepszy. Czegoś tu brakuje. Muszę się bardziej postarać. O tak, wyszło niesamowicie. Co za wspaniała praca. Brawo ja. Teraz czekoladowa fontanna na pewno będzie moja. Mia chyba pogrążyła się w swoich marzeniach. Najwyższy czas pozbawić ją pięknego rysunku. Wtedy na pewno wygram. Tak się eliminuje konkurentów. Dziewczyny, czas się skończył. Pokazujcie rysunki. Co tu się stało? Kto to zrobił z moim rysunkiem? Jak wam nie wstyd?
Okej. Phoebe, bardzo dobrze uchwyciłaś kolor, ale niestety wcale nie wygląda to jak czekoladowa fontanna. Suzy, twoja praca podoba mi się o wiele bardziej, ale to wciąż nie to. Mia wręcz przeciwnie. Jej praca jest wspaniała. Zapraszam na degustację czekolady z fontanny. Dziewczyny, możecie mi zazdrościć, fontanna jest moja. Biegnę. No w końcu. Dziękuję. Ojej! Jak to się mogło stać? Kogo to jednak obchodzi? Nie sprawiło to, że czekolada smakuje gorzej. Mia jest cała brązowa. Wow, jakie niezwykłe kolory. Fajne farby. Zawsze chciałam spróbować malowania tubkami. A ja zawsze chciałam zrobić właśnie tak. Co ty narobiłaś? Teraz mój policzek jest cały niebieski. Dziewczyny, nadchodzę. Jesteście gotowe na kolejną rundę? Ręce do góry! Żartowałem. Waszą nagrodą jest ta armatka wodna. Ale czasu jest mało, więc się pospieszcie. No to jedziemy.
Yes!
Najważniejsze, żeby wszystko zrobić starannie. Najpierw trzeba zaznaczyć kolory. A teraz można zabrać się za sam proces malowania. Ale fajnie mi to wychodzi. Super! Jestem urodzoną artystką. Zacznę od jaskrawej żółtej farby. Myślę, że wygląda naprawdę ładnie. Super! Niebieskie akcenty będą się z nią doskonale komponować. Spójrzcie tylko, jakie piękne połączenie kolorów.
Yes!
Najważniejsze, żeby nie oszczędzać na farbie. Im więcej farby, tym lepszy będzie rysunek.
Oh.
Super! No to zaczynajmy. No nieźle. I jeszcze troszeczkę tutaj. I tutaj. Kurczę, chyba trafiłam w ślepy zaułek. Trzeba coś wymyślić. Co? To wygląda okropnie.
Wow, z kolei rysunek Phoebe jest naprawdę fajny. Nie mogę pozwolić, żeby wygrała. Wiem, co robić. Phoebe, spójrz tam, to latające hagiwagi. Nie oszukasz mnie, oddaj mi rysunek.
No!
Oczywiście, zabieraj swój rysunek z powrotem. I tak go już nie potrzebuję. Jak ci nie wstyd? Stop, wasz czas się skończył. Pokażcie, co narysowałyście. Phoebe, podoba mi się twoja praca. Jest całkiem niezła. Mia, mogłaś się bardziej postarać. Suzy, co to ma być? Najwyraźniej nawet nie chciałaś zdobyć nagrody. Wybór jest jasny. Oddam pistolet na wodę Phoebe. Hurra! Teraz jest mój. Dziewczyny, na waszym miejscu schowałabym się gdzieś daleko. Potrzebuję tylko wojskowego kamuflażu. Dobra. Ręce do góry! Ej, co ty robisz? Ojej! Ups, chyba przesadziłam. Gotowe zobaczyć, co was czeka. Nowiuśki iPhone. Wow! No to zaczynamy! Czas ruszył. Nie mam dziś szczęścia do kolorów. Wiem! Flamaster w ogóle nie jest mi potrzebny. Mam fajniejszy pomysł. Jedyne, czego będę potrzebowała, to zwykły nożyk. Gotowe! Pozostaje tylko przykleić tę tekturkę do kartki papieru. Najlepszy rysunek został wykonany. Super! Jestem geniuszem. Kurczę, nic mi nie wychodzi. To w ogóle nie przypomina iPhone'a. Suzy, jak ty to robisz? W dodatku tak pięknie. Nie wiem, ale dlaczego twój rysunek jest taki okropny? Wiem, że mój rysunek jest nierealnie ładny. Muszę tylko dodać ostatnie akcenty. Dorysuję jabłuszko i gotowe. Zrobione. Zwycięstwo jest w mojej kieszeni.
Niezłe trafienie. Stop! Podnieście swoje prace. Phoebe, no całkiem nieźle. Ojej.
What?
Niestety nie pochwalam oszustwa. Zostajesz zdyskwalifikowana za złamanie regulaminu. Mia, co to ma być? To jakiś koszmar, to się do niczego nie nadaje. A co powiesz na moją pracę? Wow, Suzy, zaskoczyłaś mnie! Wyszedł ci naprawdę fajny iPhone. Nie da się go odróżnić od prawdziwego. Ojej, właśnie marzyłam o nowym iPhone'ie. Mia, nawet nie próbuj go dotykać, jest mój. To dziwne, dlaczego nie działa? I co jest na moim palcu? To czekolada! Ten iPhone nie jest taki zwykły, jest czekoladowy. W takim razie jest jeszcze fajniej. Jakie to pyszne! Super! A dasz spróbować swoim koleżankom? Oczywiście, że nie. Zjem go sama, bo jest taki pyszny. Co za uczta. Wiem, jak dać nauczkę tej chciwusce. Zwykła suszarka do włosów nam pomoże. Gotowe! Był czekoladowy iPhone? Nie ma czekoladowego iPhone'a. Przybij piątkę. Ojej, co się dzieje? Dlaczego ta wspaniała czekolada zamieniła się w kałużę? Jak mogłyście? Byłyście o mnie zazdrosne. Wreszcie mamy okazję spróbować. Zobaczmy, co kryje się pod waszymi kloszami. Wow, to tabliczka czekolady, wspaniale! Z wyjątkiem tego, że jest troszkę roztopiona. Ale to nic, na pewno wciąż jest pyszna. Co mam z nią zrobić w takim stanie? No właśnie, przyszedł mi do głowy fajny pomysł. Mogę ją zamrozić za pomocą wody i lodu. Najlepsze jest to, że mogę nadać czekoladzie dowolny kształt. Spróbujmy. To jest pyszne, rewelka. A teraz wycisnę ją do zimnej wody. Chcę czekoladę w kształcie serca. Jakie to piękne. Julie, co o tym myślisz? Fajne. Wiem, muszę spróbować. Jakie pyszne. Teraz twoja kolej. No nareszcie. Ja też dostałam tabliczkę czekolady, super. Tylko że jest cała pokryta lodem. Ale przynajmniej jest twarda, a nie roztopiona. No to próbuję. Ej, czemu nie mogę jej ugryźć? No dalej, gryź się. No co jest? Kurczę, moja czekolada jest zbyt twarda. Nie daję rady jej złamać. Spróbuję o stół.
Nie no, nic z tego. Julie, powinnaś być bardziej ostrożna. A ja wpadłam na pomysł nowego czekoladowego rysunku. Zamierzam zrobić kotka. Jak pięknie mi to wyszło. Aż szkoda jeść. Ekstra. Podobało mi się. Kto tym razem zacznie? Razem? Wow, to przecież makaron, ale super. Ciekawe, kto ma gorący, a kto zimny. I już wiemy. Julie ma zamrożony makaron, a Tina gorący.
Okay.
Wspaniale. Jestem taka szczęśliwa, nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Pyszniutki. Ojej, moje usta płoną. To jest niewiarygodnie ostre. Julie, ja płonę. Wpadłam na świetny pomysł. Mogę rozmrozić makaron używając twojego ognia. Możesz tu troszkę pooddychać. Cudownie. Mój makaron jest teraz gorący i bardzo smaczny. Muszę go szybko spróbować. Wow. Rewelka. Ups, to wszystko przez makaron. Kto teraz zacznie? Julie wyraźnie chce sprawdzić klosz jako pierwsza, więc odwraca uwagę Tiny. No pokaż szybko, co masz. To pizza! Jak fajnie, wygląda pysznie. Ciekawe, czy jest gorąca. Spróbuj! Ale ser pięknie się ciągnie, na pewno jest gorąca. Cudownie. Masz taką pyszną pizzę, a ja?
Oh.
O nie, mam zamrożoną. Jak mam ją jeść? Zdecydowanie nie mam tu ciągnącego się sera. O rany, jest całkowicie zamrożona. Nie będę tego jadła. Wpadłam na pewien pomysł. Wiem, jak zmusić cię do jedzenia. A teraz porządnie nacisnę na twoje szczęki. Gotowe. No i jak ci smakuje pizza? Brakuje ci jednego zęba, ale myślę, że naprawisz to u dentysty. Co? Nie wierzę! Mój piękny uśmiech! Nie zjem więcej tej pizzy. Chcesz moją? Zjedzmy razem pyszny posiłek. No dobra. Wow, to jest naprawdę pyszne. Nie mogę się doczekać, żeby dowiedzieć się, co jest pod waszymi kloszami. Otwieraj, Tina. To gofr, ale na pewno jest zamrożony. Znowu dostałam coś mrożonego. Jak mam to jeść? Jest super twardy. Julie, a ty co masz? Zaraz się dowiemy. Wow, mam cieplutkiego gofra. O mój Boże, jak on pięknie pachnie. Nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. Aj, jest taki gorący! Jest wręcz za gorący, Tina, pomocy! Uff, od razu lepiej. Teraz mogę spróbować mojego gofra, ale muszę coś zrobić, żeby się znowu nie poparzyć. To jest pomysł, użyję sztućców. W ten sposób na pewno będę w stanie zjeść wszystko.
O rany, Tina, co ty robisz? Przestań! Zamierzam cię posmakować. No w końcu. Smakuje okropnie. Nigdy więcej nie zjem takiej mrożonki. Tina! Tina! No weź, nie zamierzam wołać 100 razy. Wpadłam na pewien pomysł. Zjedzmy razem mojego gofra. Jest taki duży, że obydwie się nim najemy. Dzięki! Stać, Tina! Tym razem pojedynek na palce pomoże nam wytypować tego, kto zacznie. No i kto wygra bitwę? Już wkrótce się dowiemy. Tina wygrała, otwieraj! Co to może być? Wygląda dosyć dziwnie. I jakoś się ciągnie? Dowiedzmy się, co ma Julie.
Let's go!
Otwieraj.
Okay.
A ja mam lizaka, ale super! Z wyjątkiem tego, że jest zamrożony. Ale wpadłam na świetny pomysł. Zrobię psikusa Tinie. Udam, że przykleiłam się językiem do zimnego lizaka. Tina, Tina! Pomóż mi! Przykleiłam się! Pociągnij! Mocniej! O nie! Mój język! Co? Wyrwałam ci język? Nie do wiary! Julie, zrobiłaś mi kawał! No okej, to było zabawne. A teraz spróbujmy mojego roztopionego lizaka. Potrzebuję słomki. Zamierzam zrobić takie fajne bąbelki. Wow, są piękne i pyszne! Rewelka.
Hey.
Czego chcesz, Julie? Chcesz spróbować? Nie ma mowy. Czas na nowe smakołyki. Pokażcie, co dostałyście. Kto pierwszy? Julie wygrała. Tina, poczekaj. Julie, otwieraj w końcu. O rany, to nuggetsy, ale super. Zobaczmy, czy są gorące, czy zimne. Są gorące. Próbuj. A teraz czas dowiedzieć się, co ma Tina. Tina, otwieraj! O nie, Tina znowu dostała zimne jedzenie. Mrożone nuggetsy nie smakują tak dobrze jak gorące. Znowu stracisz kilka zębów, co? Może da się to jakoś podgrzać? No pomyśl o tym.
Oh yeah?
Tina! Wpadłaś już na jakiś pomysł? Wiem! Mogę podgrzać moje nuggetsy za pomocą prostownicy. Doskonale radzi sobie z moimi włosami, więc i poradzi sobie z nuggetsami. Muszę tylko troszkę poczekać. O rany, jak długo, ale będę cierpliwa. Czujesz ten zapach? Udało się! Spróbujmy. To jest pyszne. Warto było czekać.
I ostatnia runda. Co was czeka? To kakao! Ciekawe, które jest które.
Okay, here we go!
Jakie ma Tina?
All right, Bingo!
Sprawdź szybciutko. O nie, kakao Tiny jest zdecydowanie mrożone, więc kakao Julie będzie gorące. Super. Od kogo zaczniemy? Skoro mam niesamowicie zmrożone kakao, fajnym pomysłem będzie zjedzenie go niczym lody.
Oh my!
A ja jestem wielką szczęściarą, mogę pić moje pyszne kakao. Mmm. Ojej, kubek jest taki gorący. Będę musiała coś wymyślić. Wiem, założę rękawiczki. Kubek nie będzie mnie tak w nich parzył.
Yeah!
No to próbujemy. O jacie, ale pyszne. Uwielbiam kakao. Ja też lubię.